Zaczynamy od gorącej awantury w Rakowie Częstochowa. Jak informuje Piotr Koźmiński z portalu Sportowe Fakty, agent Vladana Kovacevicia chce, by jego podopieczny zmienił zimą klub. Powód: nieobecność bośniackiego bramkarza w pierwszym składzie wczorajszego meczu z Radomiakiem. O komentarz do tej sprawy poprosiliśmy prezesa wicemistrzów Polski Wojciecha Cygana.
Mogę powiedzieć, że faktycznie przeczytałem ten artykuł i tak jak w tym artykule było napisane, że jest autor tego artykułu był zdziwiony treścią otrzymanego maila, tak jak byłem zdziwiony treścią tego artykułu. To, że zawodnik, który nie gra w meczu, jest w jakiś sposób zawiedziony i chciałby w tym meczu wystąpić, to bardzo mnie to cieszy, jest to nawet naturalne w tym sporcie. Natomiast jeżeli agent oficjalnie zapowiada, że przyniesie jakąś ofertę do klubu, to, to tylko dobrze, no, będziemy jako klub oczekiwać na takową ofertę. Jeżeli będzie ona poważna i będzie satysfakcjonująca dla klubu, to pewnie poważnie do niej podejdziemy. Natomiast mam wrażenie, tak zupełnie e, odnosząc się do meritum tej sprawy, że e, ktoś e, z bardzo normalnej rzeczy, czyli sytuacji, w której zawodnik po kontuzji e, nie wchodzi od razu do bramki, w sytuacji, w której drużyna wygrywa mecz z Legią i w bramce dalej jest Kacper Trelowski, zrobił, czy próbował zrobić jakąś małą burzę w szklance wody.
Sprawie będziemy się oczywiście bacznie przyglądać.